Witajcie w Aperacjum. Dzisiaj opowiem Wam trochę o rodzinnym domu Blacków. Zapraszam. Grimmauld Place 12 był rodowym domem rodziny Blacków położonym w dzielnicy Islington w Londynie, w mugolskiej dzielnicy, a miejsce to było chronione zaklęciem Fideliusa. Ponieważ dom był niewidoczny dla mieszkańców sąsiedztwa, miejscowi Mugole już dawno pogodzili się z błędem numeracji, który spowodował, że obok numeru 11 znalazł się numer 13. Grimmauld Place było kiedyś zwykłą mugolską kamienicą, do czasu aż pewien czarodziej z rodziny Blacków nie zapragnął tego miejsca. Ten dołożył starań, aby Mugole się z niego wynieśli, a sam nałożył na dom odpowiednie zaklęcia. Dom od wieków należał do rodziny Blacków, a w połowie XX wieku przejęła go Walburga Black. W tym właśnie domu dorastali Syriusz i Regulus. Jednak nie było to do końca szczęśliwe dzieciństwo i w 1976 roku Syriusz uciekł z domu, zostawiając brata, ojca i matkę. 3 lata później jednak Orion, jak i Regulus zmarli, a Walburga została sama z rodzinnym skrzatem Stworkiem. Po śmierci Walburgi w 85 roku dom przeszedł na jedynego żyjącego potomka, Syriusza, który choć został usunięty z drzewa genealogicznego, najwyraźniej nie został wydziedziczony. Przez lata, które Syriusz spędził w Azkabanie, dom stał pusty, a jedyną żywą istotą w nim był Stworek, który mimo nieobecności właściciela opiekował się domem. Poza odgłosami, jakie stwarzał domowy skrzat, krzątając się po posiadłości, można było również usłyszeć krzyki Walburgi Black, która została umieszczona na portrecie i okazywała swoją dezaprobatę do tego, że w domu może przebywać ktoś, kto nie jest czystej krwi. Syriusz Black nienawidził Grimmauld Place i po ucieczce nigdy nie spodziewał się, że wróci w to miejsce. Po 93 roku Syriusz przekazał dom zakonowi Feniksa, aby ten służył jako kwatera główna. Dom wymagał porządnego wysprzątania, a duża część tej pracy przypadła Molly Weasley i jej dzieciom. Po tym jak Syriusz Black został zamordowany przez Bellatrix Lestrange w 96 roku podczas bitwy w Departamencie Tajemnic, dom odziedziczył jego chrześniak Harry Potter i nadal pozwalał zakonowi Feniksa używać go jako kryjówki. Po śmierci Albusa Dumbledora, czyli strażnika tajemnicy Grimmauld Place w 97 roku, członkowie zakonu przejęli tę rolę.
Wśród strażników tajemnicy był również Severus Snape, więc obawiano się, że może on wpuścić do kwatery śmierciożerców. Aby temu zapobiec, Alastor Moody rzucił kilka zaklęć ochronnych, aby powstrzymać Severusa przed wejściem. Jednym z zastosowanych zaklęć była klątwa Język w supeł, która uniemożliwiała wszelkie próby normalnego wysławiania się. Wraz z klątwą pojawiało się widmo byłego dyrektora, które miało na celu wystraszyć przybysza. Słowem kluczem niwelującym działanie klątwy oraz widma było zabić i wszelkie jego odmiany. Auror był pewien, iż Snape był zbyt przepełniony poczuciem winy, aby powiedzieć, że zabił Dumbledora, co miało zmusić go do opuszczenia domu. Jednak Zakon Feniksa nie miał pojęcia o umowie wiążącej obu mężczyzn, zgodnie z którą to Snape miał zabić Albusa, a nie Draco. Mimo zastosowania dodatkowych zaklęć, zakon przestał używać domu przy Grimmauld Place jako kwatery głównej, gdyż jego członkowie chcieli uniknąć ryzyka ataku śmierciożerców. Kiedy Harry, Ron i Hermiona uciekli przed atakiem śmierciożerców podczas wesela po ceremonii ślubnej Fleur Delacour i Billa Weasleya, najpierw próbowali zebrać myśli w kawiarni Lucino Cafe, jednak doszło tam do pojedynku pomiędzy przyjaciółmi a dwójką śmierciożerców, Antoninem Dołochowem i Thorfinnem Rowlem. Pierwszym miejscem, jakie przyszło Harry'emu na myśl, aby się ukryć, był właśnie dom przy Grimmauld Place 12. Przyjaciele bezpiecznie ukrywali się w posiadłości przez miesiąc, mimo ciągłej obserwacji ulicy przez popleczników Czarnego Pana, którzy nie mogli jej zobaczyć dzięki zaklęciom ochronnym. Układ domu prezentował się następująco. Drzwi frontowe otwierały się na długi korytarz oświetlony przez duży żyrandol i staroświeckie lampy gazowe, a ze ścian łuszczyły się tapety. Przez długi i ponury korytarz ciągnął się włóczkowy dywan, na ścianach wisiały poczerniałe portrety, w tym portret Walburgi Black. Żyrandol i kandelabr miały kształt węży. Na korytarzu znajdował się również stojak na parasole, będący nogą trola, o który dosyć często potykała się Nimfadora Tonks, co zwykle powodowało rozbudzenie portretu matki Syriusza, która zaczynała krzyczeć. Po jednej stronie korytarza drzwi prowadziły do jadalni, w której znajdował się kredens pełen porcelanowego serwisu z herbem i zawołaniem rodowym Blacków. Był on wypełniony pająkami wielkimi jak spodki. W jadalni również znajdował się długi drewniany stół z krzesłami. Pokój wydawał się być dość duży. Na końcu korytarza znajdowały się schody, które prowadziły na wyższe piętra, a ozdobione one były rzędem wysuszonych i skruszonych głów skrzatów, zamontowanych na wiszących na ścianach plakietkach. Kuchnia znajdowała się poniżej parteru. Prowadziły do niej wąskie schody na końcu korytarza wejściowego. Wyglądała mniej ponuro niż hol. Zbudowana była w podziemiu z kamiennych bloków. Na jej końcu znajdowało się ogromne palenisko, gdzie najczęściej płonął ogień, co sprawiało, że stawała się jednym z najprzytulniejszych pomieszczeń domu.
Pod ciemnym sklepieniem zawieszone były żeliwne garnki i patelnie, a obok kuchni znajdowała się spiżarnia. Na środku kuchni stał duży drewniany stół z mnóstwem krzeseł. Naprzeciwko drzwi prowadzących do spiżarni znajdowały się drugie, które prowadziły do schowka, w większości zajętego przez bojler, pod którym stworek zrobił sobie legowisko. Zapełnił je fotografiami, które uratował przed wyrzuceniem. W kuchni znajdowało się również kilka szafek wzdłuż ścian i okno do wnętrza domu. Materiał podłogi jest niezidentyfikowany, ale jest w jasnym kolorze i z wyglądu przypominał drewno lub marmur. Pierwsze piętro. Na pierwszym piętrze znajdowały się co najmniej trzy pokoje. Salon, sypialnia, dzielona przez Hermionę i Ginny oraz łazienka. Salon był długim i wysokim pokojem. Ściany miały oliwkowo-zieloną barwę i pokryte były gobelinami. W oknach wisiały długie, omszałe, aksamitne zasłony, dawniej zapewne w kolorze zielonym, zaś podłogę pokrywał zakurzony dywan. Po obu stronach kominka stały oszklone serwantki, pełne wielu drogocennych przedmiotów. W rogu pomieszczenia znajdował się stary sekretarzyk, w którym jakiś czas gnieździł się bogin. Zaś między kanapą i zapadniętym fotelem ustawiono stolik o długich, wrzecienowatych nogach. Łazienka miała czarną, marmurową podłogę, nóżki wanny wyglądały jak srebrne węże. Kran również przypominał paszczę węża. W 95 roku został w niej znaleziony bardzo stary i krwiożerczy gul. Na drugim piętrze znajdowała się co najmniej jedna sypialnia, którą dzielił Harry Potter wraz z Ronem. Sypialnia była ponurym i wilgotnym miejscem, z wysokim sufitem, kominkiem i dwoma pojedynczymi łóżkami. Jedyną ozdobą na gołych ścianach pokrytych łuszczącą się tapetą był jedyny obraz w bogato zdobionej ramie – portret Phineasa Nigeliusa Blacka. Na trzecim piętrze znajdowały się pokoje, które służyły za sypialnię Artura, Molly, Freda i George'a, a także jako pokój dla Hordodzioba. Sypialnia matki Syriusza została zaadoptowana jako pokój dla hipogryfa. Podłoga na czas pobytu zwierzaka była wysłana słomą. Na najwyższym piętrze znajdowały się tylko dwie sypialnie – Syriusza i Regulusa. Sypialnia Syriusza była bardzo przestronnym pomieszczeniem. Stało tam wielkie łoże z drewnianymi rzeźbionymi oparciami, a w wysokim oknie wisiały długie aksamitne zasłony. Ściany zostały pokryte tak wielką ilością plakatów, że prawie nie dało się zobaczyć srebrno-szarej tapety. W pokoju wisiało także kilkanaście proporczyków Gryffindoru, zdjęcia mugolskich motocykli i mugolskich dziewczyn w bikini oraz jedna czarodziejska fotografia, która przedstawiała Syriusza, Jamesa, Remusa i Petera z czasów Hogwartu. Całym wystrojem pokoju jego właściciel starał się podkreślić swój dystans do reszty rodziny.
Sypialnia Regulusa była nieco mniejsza od sypialni pierwszego z braci. Królowały tam barwy Slytherinu, szmaragd i srebro, które były wszędzie. Nad łożem wymalowany został herb Blacków ze wszystkimi szczegółami oraz mottem rodu. A pod nim wisiały wycinki z gazet dotyczące Voldemorta. Było tam również zdjęcie ślizgońskiej drużyny Quidditcha, w której grał Regulus. Właściciel tej sypialni starał się w przeciwieństwie do brata podkreślić swoją przynależność do rodziny. Od zewnątrz na drzwiach wisiała karteczka z napisem „Nie wchodzić bez wyraźnego pozwolenia Regulusa Arcturusa Blacka”. Poddasze było pomieszczeniem najwyżej położonym w domu. Stworek starał się tam przemycać do swojego legowiska skarby rodu Blacków, które jeszcze nie zostały wyrzucone. Grimmauld Place 12 skrywało w sobie wiele pamiątek i rzeczy rodu Blacków, takich jak pozytywka, która osłabiała i usypiała słuchacza, czy porcelana lub stary zegar. W całym domu dało się wyczuć ideę czystości krwi. Każdy przedmiot miał na sobie herb rodziny lub motywy wężowe, a duża część dziedzictwa zionęła czarną magią. W pewnych miejscach domu można było znaleźć mroczne artefakty, które na pierwszy rzut oka nie wyglądały na niebezpieczne. Na przykład purpurowe szaty wiszące w szafie, które prawie udusiły Rona podczas ich czyszczenia. Większość tych luksusowych przedmiotów wyrzucił ostatni potomek rodu Blacków. To wszystko na dziś. Dajcie znać w komentarzach, o czym chcielibyście usłyszeć i na brodę Merlina dajcie łapkę w górę.